Dzienna dawka Stachury, odcinek trzeci. Dla mnie minęło kilkanaście sekund, dla Państwa pewnie dzień albo kilka dni, nie wiem jeszcze w jakich odstępach będę publikował te odcinki i ile ich będzie. Jestem przy lokomotywie cały czas i będę czytał wiersze różnych autorów, które są tutaj powieszone, tak? Są tu powieszone. Będę czytał wiersze krótkie. Justyna Wojdyło, Włocławek. Kiedy już się tak bardzo wybało i w końcu umarło, to zmartwychwstanie wydaje się karą, powtórkę matury drugim dzieckiem. Mateusz Marsy, Wrocław. Śliwka. Parapety, na których leżały ty i ona, zbieram owoce purpura moich samotnych nocy, dawno, dawno temu. Gryzłeś śliwki i sok spływał po ciszy miasta, a ja trafiłem na pestkę. Niepokój Sartre'a, Monika Kozicka, Wola koło Lipna. Wszystko jest możliwe na granicy skalnego występu, w udręce nieskończonych możliwości, w złej wierze, co nas niewoli. Boję się przepaści, co woła i kusi, przestrzeni wolnej od ciemnych barw, co maluje nieboskłonem błękity i fiolety. Może obrazy raju. Nikt nie wie, czy za kamienną kurtyną ostrych skał fatamorganą wolności trwa piekło zagubienia, czy tylko pustka absurdalności. Małgorzata Wątor, Gdańsk. Czytałem wiersz Steda. Znajdował się w sali paradnej, otoczony szkłem, papier ostentacyjnie ujawniał druk. Czytałem godzinami wiersz powystawowy, był trochę tańszy i bardziej żółty od innych. Wyrzucał ze mnie przemyślenia, które na wodzie włóczyły nogami. Katarina Lawmel, Azory, Portugalia. Woda spływa po zboczach. Zawsze musi być jakiś dopływ i ujście, a wyschnięte źródło stworzy początek czegoś nowego. Woda przelewa słowa, tworzy fontanny inspiracji. Wiedza jest jak chłodne, nieme skały. Wiersz powstał jeszcze na mokrym kamieniu, obsycha pod twoim spojrzeniem.
Enormi Stationis, Warszawa. Ra 3. O mumiokształtna postaci z głową skarabeusza lub barana, o sokole, byku, lwie, kocie, czaplo, feniksie, wężu z dyskiem na głowie, o ubóstwione słońce, powstrzymaj Sachmet. Niech nie morduje. Nie wiem, co to za postać Sachmet i o co chodzi w związku z tym w tym wierszu. Aneta Kamińska, Warszawa. Jest ten chleb ukraiński, mówi starszy pan do żony, stawiam uszy i rzucam okiem na półkę, przy której stoją rzeczywiście chleb typu ukraińskiego. Nie wygląda, ale biorę jednak <laughs> bochenek i wkładam do krajalnicy. Nie napiszę, że z biciem serca, bo to przecież jasne. No ciekawe, co tam jest ukraińskiego, myślę sobie sceptycznie, ale dolatuje mnie nagle zapach kolendry. I to jest ten dzień, kiedy płaczę w Kauflandzie z nosem w torebce z chlebem. Patrzcie, nowy wiersz, 17 marca 2023 roku. Dosyć nowy wiersz. O! Po latach w Szadku. Maria Duszka Sieradz. Z tej miejscowości pochodził Marek Niedźwiecki, dziennikarz radiowy znany z listy przebojów programu trzeciego. Po latach w Szadku. Idę znów ulicami tego miasteczka. Cofam się w czasie, warstwa po warstwie opadają ze mnie szczęścia i nieszczęścia mojego życia. Jestem znów tą małą dziewczynką, <laughs> wędrującą z babcią po ciepły chleb do piekarni w rynku. Znowu motyw chleba się pojawia. Wiesława Kwinto-Koczan, WK Toruń. Noc bieszczadzka pachnie białymi floksami, strażniczkami studni pełnej gwiazd. Czerpiemy z niej złoto, zapuszczając żurawia, mącimy galaktyczny ład drogi mlecznej, zasypiamy syci pełnią księżyca. No proszę Państwa, jakby się dało nasycić pełnią księżyca, tak na miesiąc na przykład, taką sytość mieć, no. Perpetuum mobile by było. Mała wolność. Aleksander Kujawski, Daria Danuta Lisiecka. Najpiękniejszym dźwiękiem jest dla mnie powinno być chyba, no nie błąd tutaj, proszę Państwa, błąd. Najpiękniejszym dźwiękiem jest dla mnie zamykanie drzwi, lekkie trzaśnięcie klaps w ciągle trwającym filmie, wejście w zieleń, błękit, miasto i las, czasem pejzaże za oknami pociągu, gdy wszystko płynie i nigdzie się nie wraca, przemykanie Przenikanie pod powiekami puls wiecznego tu i teraz, mała wolność do następnego cięcia. Jakiegoś mężczyznę przeczytamy może. Czyli te same kobiety prawie. Prawie same kobiety, słuchajcie, prawie same poetki. No jest tutaj jeden Janusz. Ale długi utwór. O, ten jest. Dariusz Marcinek Tarnów. Krótki utwór. Palimy ogniska na dnie rzek. Nasi bracia przepływają ponad nami i wskroś nas. Jesteśmy pijani zachodzącym słońcem. Życie jest po naszej stronie. Nigdy nie było inaczej. Rybitwy zniżają lot. Podczas gdy noc powoli miesza się ze światłem i chociaż nie ma w tym żadnej wyraźnej przyczyny, jesteśmy. Czas saren. A wiecie co, przeczytam tylko na zakończenie, tylko tytuły wierszy. Nawet nie będę czytał autorów, tylko tytuły. Manifest letni, 3 gwiazdki, kosmonauta, zmęczenie, 3 gwiazdki, zapiski z domów wewnętrznych, 3 gwiazdki, nietrzymanie mocy. To przeczytam. Odchodzenie mamy we krwi, tak zamyka się kalendarze. Coraz częściej na klikanie, a nie bazgroły w datach. Już tam nie zaglądam. Zamknęłam nas na 2 przekręty. Drapie czas. Na noc może 2. Kierunek nieważny, bo i tak znajdą cię wszystkie demony. Nie nauczyłeś się, że pewne rozdziały się kończy. Nawet te z otwartymi ramionami, które nie zawsze obejmują. Tyle razy już było o dobrych intencjach. Mały kamień pachnie wielką skałą, ale nie wszystkie poprowadzą na szczyt. Dobra. Ten wiersz o ranku, śliwka, narkoman, pisane w tym cyrylicą, tak? Nozwajt DDA. Dobry wieczór po walizku. Inaczej. Niepokój Sartre'a. Wam. 3 gwiazdki. Czas Saren. 3 gwiazdki, 3 gwiazdki, 3 gwiazdki. Czyli 9 gwiazdek. Veritas se defendet. 22 ścięte główki róż.
Wiersz. Dobry tytuł dla wiersza. Wiersz. Czytałem go chyba. Czytałem. Trzy gwiazdki. Ra 3. Czy ktoś otworzy? Tutaj w ogóle mamy taki utwór, że nawet nie ma trzech gwiazdek, tylko od razu leci tekst. Pożegnanie. Bez tytułu. Jeden bez tytułu. O! Eliza Studzińska ma 10 wierszy bez tytułu. Ósmy. Nie czuł się wolny. Mieli buty z ostrogami. Bolało. Miał buty z pluszem. Był mężczyzną. O! Pierwszy. Nie czuła się wolna. Granice pylenia brzozy były jak koszula w kratę, której rękawy podwijała, aż miała po nich ślady. 7. Nie czuli się wolni. Niebieskie kołnierzyki bez reprezen, białe kołnierzyki z tacją. Może 10. Nie czuł się wolny. Kredyt zaufania. Szwajcarski zegarek stanął nie na czas. No jeszcze 4 na koniec. Nie czuła się wolna. Przybierali na wadze ona i ono. Parasolka, błyskawica. Nie padało. Man Ray. Ukraińska fryzjerka się śmieje. Przeczytam początek. Bo jest długi wiersz, za długi, żeby czytać cały. Kosmyki włosów zgrabiane ostrzem maszynki lecą ze mnie jak liście jesienią, mówiąc dla tkliwego porządku. Ukraińska fryzjerka zaczyna liczyć obnażone blizny. Mówi, że takie głowy zna z frontu. Pan też z wojny, pyta ze śmiechem. I końcówka. Pan to chyba polski specnaz. Ukraińska fryzjerka znów się śmieje i zaraz poważnieje. Życie to śladów miłości nigdy nie zostawia, tylko blizny, mówi cicho, ale już do siebie. Uwodzisz? Krótki to przeczytam. Wodzisz, uwodzisz mnie, a gdy gotowa jestem oddać ci się, odpychasz gwałtownie, odrzucasz, karcąc mnie jak dziecko, że jeszcze nie dorosłam do fraz nasyconych, odsłoniętych treści pieszczoty głosek. Wodzisz, uwodzisz mnie i już zawsze przy tobie pozostanę dzieckiem poezji Weno. A to Wena tak uwodzi. Wnętrze, trzy gwiazdki, trzy gwiazdki, tutaj bez tytułu w ogóle.
Kiedy mojego jutra nie będzie, nie odgradzajcie mnie zimnym kamieniem od nieba, nie ubierajcie w dębowe szaty, nie róbcie chryzantemowych ceregieli w listopadowe zadumy, nie naznaczajcie miejsca smutną tęsknotą. Niech będę wspomnieniem przy radosnym stole, ciepłem promieni wiatru, oddechem deszczowe krople niech będą jedynymi łzami, które oznajmią mój kres. Pani z Uniejowa. Byłem kiedyś w Uniejowie na kolonii. Tutaj jest, bez tytułu. No czasami jak nie ma tytułu, to się pisze jako tytuł pierwsza linijka, to przeczytam. Świt wątły i blady. Po latach w szatku było Noc bieszczadzka pachnie, czyli to bez tytułu Morfo z Ciekocinka. Nie chcę się czytać tego. Trzy gwiazdki. Mała wolność. Koślawe myśli. Trzy gwiazdki. Gołoleć. Epitafium dla śpiącego na człowieku kamienia. Ostatnia rozmowa. Gołoleć to w ogóle taki jest zespół black metalowy polski. No, chyba nie amerykański, co? Przeczytamy to epitafium na koniec. Marina Dąbrowska, Gdańsk. Epitafium dla śpiącego na człowieku kamienia. Kamień śpi na człowieku. Z prochu ziemi oboje zimny i trwały, ciepły i kruchy. Do ziemi włożeni oboje zimny i trwały, zimny i kruchy. Na ziemi położeni oboje człowiek i kamień. Patrz, jak plączą się ich drogi. Wystarczy tylko rzucić kamieniem w człowieka. Pierwszy raz boli jego, później wszystkich. Nawet nim przygnieciony będzie spał spokojnie. I kurde, jeszcze proszę Państwa chciałem, znaczy muszę spełnić tutaj zapowiedź z odcinka drugiego i pokazać Wam z bliska tego krasnala, bo ktoś mógłby zarzucić mi: panie, a gdzie ten krasnal? No to idę do krasnala i powiem więcej, pokażę, nie tylko krasnala pokażę, ale pokażę też ślimaka i inne rzeźby. To jest krasnal. Stoi jak piłkarz, że tak powiem, obrony przed rzutem wolnym. <laughs> Tu jakieś rybki, ryby, duże ryby. A! Patrzcie, to jest delfin. A na delfinie kto? Zając czy królik? Królik chyba. Tutaj żaba. Z tyłu już ząb czasu. Ale jaka zadowolona. To jest chyba żaba Monika. Jakaś piękna to księżniczka musi być ta żaba.
O, a tutaj człowiek. Tutaj ludzka twarz. I ślimak. Ślimak, rzeźba ślimaka. T. Kącki, 2019 rok. Dosyć świeże te rzeźby. I co my tu zrobimy? Przejdziemy się ścieżką zdrowia. Tutaj dzieci puszczamy, tak? A my dorośli tędy. Huśtawki to powiem, że były lepsze w Aleksandrowie Łódzkim. Lepsze dla mnie, no. Nie mówię, że to, no to są dobre dla dzieci, ale dla dorosłych to były lepsze w Aleksandrowie. Obejdę jeszcze dookoła tą lokomotywę i zakończymy trzeci odcinek dziennej dawki poezji. Wróć dziennej dawki Stachury. I zaprosimy na czwarty odcinek, który się na pewno jeszcze będzie nagrany. Można tutaj stanąć sobie jak Stachura, powąchać, powąchać, prawda, tą lokomotywę. Oprzeć się o nią, poczuć, jaka jest twarda, wymyśleć, jak twarda jest, jak Stachura wiedział, jak twarda jest lokomotywa, tak? Jak zielony jest lakier tej lokomotywy i że ona stoi nieruchomo i tak dalej, i tak dalej. Koniec.